No siemanko widzowie. Dzisiaj powracamy dalej podbijać Europę. W ostatnim odcinku podbiliśmy Portugalię. Podbiliśmy te wysypki, ale Katalonię i Królestwo Obojga Sycylii. Dzisiaj przechodzimy na Hiszpanię. Lub może na pewno czeka mnie walka z Team Sun, bo Hiszpanie mi zabrali. I z Anglikami, więc ten odcinek będzie gruby. Jak się nie okaże, że nie mają pieniędzy. <laughs> Królestwo Anglii w ogóle bije się dalej. Ma dużo wrogów, więc może na nich pierw. Nie, musimy tu odbić. Ja już nie przedłużam, zbiorę armię. Nie to. <laughs> Zły przycisk. Aha. No, widzimy się za chwilę. Co ja mówiłem w poprzednim odcinku? Co ja mówiłem w poprzednim odcinku? No, no. Ja pierdzielę. Robimy desant na tyły. Dobra, armio, masz inne zadanie teraz. Kurde, no. No jacy chamy. A mi pieniądze. Zaraz, bo ja się nie wypłacę. Z 1000 na 10 tysięcy. Wow. Nie mam już punktów ruchu. Naprawdę, ja się cieszę. Naprawdę. W ostatnim odcinku mówię, o, zbierałem armię, zapewne nas zaatakują. Kurde, następny odcinek, kurde, atakują. <laughs> Ja pierdzielę, co za komedia. No nie musimy się tu wypalić, ja nie mam pieniędzy już. Daj te desant na tyły. Armia zebrała się, jeszcze nie. Dobra, desancik. Pim. Lecimy dalej. Nie tak, że przegramy. Nie. Co ja chciałem powiedzieć? Dobra, wszędzie trzeba po kilka dobrych tysięcy wysłać wojsk. No, na cały front. Uff, asymilacja. A, bo tu. Śmieszne. Dobra, zostaniemy tam trochę posiłku. 500, wow. No niech ta armia przypływa szybciej. A tam posiłki niech dotrą. No to możecie się przesunąć o jeszcze jedną linię frontu. Trochę zmniejszycie front. Ale... A, bo tu płynęli, widziałem. Dobra. Dosyjcie tu jednostki.
Ciągle będę dorekrutowywać. No, nie stracę. Tu. Nie, no to będzie easy. Znaczy, mam nadzieję, że się nie okaże inaczej. Będę płakał. O, mogę kupić kolonizy. No chyba nie. O, przybyła pierwsza armia. Dobra, lecimy. Ciup, ciup, ciup. Nie ma... O kurde, tam była armia. Czyli przesunęli całą armię, można powiedzieć, w jedno miejsce. No się przeorganizujemy. Mamy 15 tysięcy i przemy do przodu. Wy przesuńcie się na tutaj. Oni zapewne zaatakują. No tak myślałem. Teraz my musimy odbijać. Co to za liche atak, panie? Mógł się pan bardziej postarać. Dobra, no postarał się, zrekrutował nie wiem ile tam wojsk. Dużo, no ale dużo zrekrutował, ale za mało na państwo kościelne. Żebym mógł wezwać wasala. Teraz mi padło coś do głowy, ale nie wiem, czy to powiedzieć. Sel. A, przemy do przodu. Pim, pam, pum, pim, pam. O kurde, odbiłem się. Nie taki był plan. Tu idźcie tak. Tu idźcie tak. I tu idźcie tak. Przej. Nie, nie. Nie będę się teraz nazywać, please don't. Dobra, nie nazywaj się. Dobra, lecimy na tą. Do Hiszpanii. No chyba nawet. Mieliśmy Europę podbijać, więc nie będę podbijał chyba tych terenów. Bo będę taki, że nie będę oszukiwał zasad odcinka. Mówiłem, Europa to Europa. Nie, Afryka. W Afryce jedynie mogę zrobić, nie wiem, kolonię. Dobra, easy. Może nie takie easy, bo na początku trochę się... Nie mogę nie powiedzieć, że się trochę, wiadomo, przestraszyłem tego ataku takiego nagłego. Znaczy nagłego, no poprzedniego odcinka już wiedziałem, że mogą zaatakować. Daj mi to tam Hiszpanię. Ale będzie tylko większy front z tymi. Nie pamiętam już nazwy. Muszę na wasala cię wezmę. Nie mam punktów, a dajcie na mnie reparację wojenną.
Kusi. Mam no, straty 54 tysiące. Ja mam jakże straty od nich? A nie razem. A tak mam więcej. What? Dobra, to... A może wypuść jakieś państwa? Nie wiem. Królestwo. To, to, to. I coś za 8 jest. Sus. O, sus. Jesteście trochę sus. A nie, bo oni się zrobią moim wasalem. A, <laughs> zapomniałem, że ta metoda tak działa tutaj. Dobra, niech się rozwijamy, nie będę nim w ogóle płacić. Niech tam żyją. A zobaczymy, co się z nimi stanie. Wyłączę im podatki, bo zapewne taki przykład mają, ile by musieli mi płacić. Tak myślałem nad stworzeniem Włoch. Ale no miało być państwo kościelne. Możecie zadecydować w komentarzach. O, i przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, a łapkę w górę pod tym filmem, jak wam się podoba ten film. Możecie jeszcze napisać w jakieś inne gry, które mam zagrać. Chętnie pogram jakąś grę wybraną przez was. No co, lecimy dalej. No widzimy się za chwilkę. O, spłacone reparacje wojenne, kiedy skończyłem rekrutować armię. Znaczy mamy jeszcze pieniądze, ale jeszcze jestem na minusie. Dobra, <laughs> nieważne. Tak. Się uzależniłem od tego rekrutacji. Dobra, koniec. Atakujemy. Muszę pierwsze zobaczyć. To jest Castilla Leon. Leon. Czy chodzi o Leona od Brawl Stars? <laughs> A, skończył wojnę. Jak jeszcze patrzyłem przed odcinkiem, to miałem wojnę. Ej, a tu... A nie, jest moje księstwo tutaj. To księstwo. W ogóle Sas. Gdzie jest to państwo Sas? Tu. Naprawdę Sas. To zamiast tego powinno być Among Us. No nieważne. <laughs> Dobra, niech pierwsi zaatakują. Ej, no naprawdę ten odcinek miał być tak ciekawy, a tutaj... O, dobra, 3000. No co to są za liche liczby? Nie no, najgorzej będzie na pewno z Anglią. Z przymierzem... No tutaj na pewno dobry pomysł.
Mogę jeszcze wysyłać? Mogę, więc... Atakujemy wszyscy! O, no idealnie mi punktów plusów wystarczyło. Tylko, że nie kliknął dwa razy pod rząd. Ej, no to jest jakieś żałosne. To jest coś żałosnego. Że tu ani jednej armii nie ma. Dobra, były 3000, ale... No co to ma być? No sobie. Po co mi taka armia teraz taka duża? Do ataku! 32 ma na jedną. Jeszcze oni jeszcze mają. Kurde, jak będę musiał... A, wiem gdzie mają. Tu mają. No to jest królestwo zaraz by się przydało. Dobra, tam 13 tysięcy poleci. A, wy tu. Naprawdę jeszcze mnie tu nie zaatakowaliście? No okej. Węgry. Kim masz wojnę? Z Austrią. Aha. No to fajnie, że mi niszczysz kogoś, kogo chciałem atakować. Dzięki. Bardzo ci dziękuję, drugie Węgry. W ogóle po co mówię? A. Mogłem tego nawet nie robić. A, zapomniałem, że to mam armię. Pieniądze mi się kończą. Gdzie wy macie tu prowincję? Gdzie? Powiedzcie mi gdzie. Pieniędzy mi już brakuje. Dobra, tam. Lecimy. No, tu mieli armię. Ciekawe. Bardzo ciekawe. To nie ma portu. Dobra, lecie dalej. No jestem głupi, przecież ja mogę tam sam. Co się tu... Czego tu jest armia? What the shit? Wiem, wystarczyło jedną armię pozbyć się, już mam cały pieniądz. Mam przynajmniej na plusie. Wy atakujcie dalej, no co można tu robić? Tup, tup. A, to jest chyba jakiś błąd graficzny. Ale koniec. Brać. Jesteśmy na plusie nawet. Dobra, tyle już powinniście dać. Będziecie żyć w tych Arabach. Znaczy w Afryce, przepraszam. Nie chcę obrazić nikogo. Jedź, tyle to jest państw. Gdzie jest ten z Afryki? Coś takiego, o, może to? Kopel. Kopel, fajna nazwa. Nie, to?
Nie jestem głupi, patrzę na swoje. Ja pierd... To jest na pewno to. Wow. Albo nie. Nie, może to? No, to jest na pewno to. O, tak myślałem. Daj jeszcze reparację wojenne. Daj piątaka. Dobra, uwolnij niego, a piątaka możesz sobie zachować. Nagle 7000. Kurde, pieniędzy nie mam na asymilację. To jest naprawdę taki mały ciąg frontu. A przygotować armię ostatecznie. No tak, ja muszę jeszcze tu nazwać. A pierdziele. Widzimy się za chwilę, no sprowadzę te wojska. No! No to chyba lecimy. Nie powiedziałem wam, ale Węgry mają wojnę z Anglią i z Katalonią. Ja coś nie lubię się już... Jedna decyzja postanowiła zniszczyć 80 punktów przyjaźni. Wow. Bo pozwoliłem Węgrom przejście wojsku. Ale mnie to nie obchodzi. Aragonia. Tutaj będzie linia obronna. Nas obchodzi Hiszpania, która ma... Kurde, są nie... Tutaj. Może dobra, weźmiemy wszystko. Jakie też by się przydało fajnie. A, nie wezmę, ale jest księstwo ja miałem dać przygotowanie na wojnę. No i się trudno. Anglia jeszcze nie dołączyła. Anglia zapewne w następnej turze dołączy. Nie dołączyła? Wow. Ale nie chce atakować. Dobra, dołączyła już ostatecznie Anglia. Będzie mi teraz tu desanty robić, ja pierdzielę. Dobra, nas obchodzi tylko ta Katalunia. Się znów pomyliłem. Wcześniej powiedziałem Aragonia. Nie. Tu. Albo tu wszystko. Znów jakiś dziki. Dziki desant jakiś. O dobra, nie udało się podbić stolicy. Szybko rekrutacja, szybko przemieszczenie wojsk na front. I się pozbyć tutaj desantu dzikiego. Desant nas tutaj zaszczycił. Mam nadzieję, że mój sojusznik... Nie! Nie będę się z Węgrami bić. Nikt nie napisał, że mam bić się z Węgrami, więc nie biję się. Jak chcecie zobaczyć, to wiecie co robić.
Po prostu napiszę w komentarzu, że mam atakować Węgry. To też zaatakuję Węgry. Dobra, lecimy jeszcze raz. Ciup, ciup, ciup. Pam, pom, pam. Pam. Pom, pam. Myślałem, że... No trochę Węgrzy przeszkodzili mi w moim planie. O, jak mój wasal poleciał. Halo, panie. A ty się może nie rozpędzaj tak. Dobra, jeszcze tą wyspę przejmiemy. Szybciutko. I sąsiada pies czeka, fajno. Tu mam klikanko, klikanko. A, jedno. Pff, fajne. Fajne klikanko. To jest Królestwo Anglia, ja nie mam dostępu. A Węgrzy raczej mi nie dadzą. Przeciwko wojnie, za nic. Lubimy się Węgrzy? Ja wam dałem. Moglibyście też mi dać. Ale raczej tak nie dadzą. To jest... Nie tymi! Oni mnie w ogóle lubią? Lubią. Jestem na minusie, fajno. Przecież ja mam tu front! Głupi ja! Lećcie na ten front. Przejmijcie cokolwiek. Zapomniałem, że ja mam tu front. Głupia mapa. Lecieć! Lecieć, pany! Pany, lecieć! Co się uda, to się uda. Przyjmijcie jeszcze tą wysepkę i lecimy. I koniec. No i koniec. No i koniec challenge. Nie no, może nie. No bo no, raczej się nie uda. Jedynie, że zrobimy jakiś desant. Ale co weźmiemy, to weźmiemy. Tam wasa będzie, coś sobie weźmie dla siebie. Nie wiem co. Co możemy. Weźmiemy. Nie wiem. No mój wasal też dużo dostał. Więc od morza do morza. Coś jeszcze Kto dołączył jeszcze do wojny? Jakiś głupie Neves. A. No nie gadaj, że on nie będzie się ciągle zgadzać. Ja pier... Nie powiem tego. A miał, wycofajcie się. Robimy desant na Anglię. Wszyscy tu. Będę próbować. Jak się uda, to powiem. No jeszcze. Proszę, no zgódźcie się, no co wam to da? Nic nie przejście, nic nie zrobiliście w tej wojnie. No nie. No. Widzimy, jak się uda. Albo będzie desant. Co? Nie, co to, co to, co to? Tym są znów! Ja pier... No nie, no nie, no Jeszcze ci nawet tego nie widziałem. Aaaa. No oni zrobili też desant. No jakie chamy, no. No i co to jest? No i jeszcze to najlepiej, niech mnie wszystko atakuje. No ja nawet Hiszpanię można sobie podbić. Dajcie ze spokój, no. A ty wiesz co, weź sobie te tereny i daj mi spokój. Podbij sobie nie to. Mnie to nie obchodzi. Nie obchodzą mnie te tereny. <laughs> Pokaż mi sobie. Dobra. Desancik od tyłu. No jak oni się tam przebijają. Nie potrzebuję Afryki. Do kompletu. Nie, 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 nie potrzebuję. Państwo kościelne nie potrzebuję. Państwo kościelne potrzebuje Jerozolimy. Kurde. Nie taki był plan. Bam, bam, bam. Już się mapa psuje. Przepraszam. Aż widzę, bekło mi się. Jak on się znów nie zgodzi, to mnie coś... No, otoczyli nas! Panie, otaczają nas! A przejmijcie sobie to, mnie to nawet nie wchodzi za bardzo. Desant na tyły. Nie! Co ja żem zrobił? Tu też jakiś dziki desant. Ja pierdzielę, ile dzikich desantów tu leci. Pam, pam, pam. Może teraz się zgodzicie? To pójdę wyjaśnić tamtego Afrykańczyka. Teraz to się nie spodziewałem, że w ogóle wypowie mi wojnę. Jak możemy państwowi? Ja nawet dam mu jakieś prowincje. Masz tu Anglię, żebyś przyjął to. Masz trochę terenów Anglii. No, zgódź się, no. Noż ja... Nic nie zrobiłeś w tej wojnie. Nawet armii nie zrekrutowałeś. A ty prosisz, żeby tereny ci dać jeszcze więcej. Ja pierdzielę, co to jest za człowiek? Kto tam rządzi? Co za cham? Cardinal Mazin. Szkoda, że się nie da. Tam. Jeszcze mi się tu na tył zdesantowali. No będą się no zlewać. No nie. No nie, no po prostu nie. Please, nie nazywajcie się. Weźcie co naprawdę to mnie. Może wiesz co, masz tą Afrykę. Zgadzam się na wszystko, co chcesz. Ja pierdzielę, teraz będziemy się bawić. Kurde, kotka i myszkę. Tamci by mogli w końcu pokój zaakceptować. Ja będę się tu męczył teraz z nimi. Co się stało? Nie.
No się mapa psuje. Się mapa psuje, nic się nie rusza. O, zaakceptowaj. Please, no. Nie zaatakuję cię, bo potem będę musiał mojego wasala zaatakować, który ma armię. Znaczy ja mam na pewno potężniejszą armię. Wasalu, weź sobie i przemów tamtemu swojemu wasalowi do głowy, żeby zaakceptował to. No, dziękuję. Mogę Anglię podbić, ale... O, zostało... Jeszcze Nie, no, no nie, no nie. Odpuśćmy sobie ten jeden ten, bo ja z Węgrami nie mam psychy się bić. Węgry to są nasi konkurenci. To jest wyścig. To będzie lepsze. No może Szwecja też, bo Szwecja też się nazwała jakoś mocno. Anglia przegrała podbój Europy. Klikamy, klikamy, klikamy. Klikamy, klikamy, klikamy. Ojej, ale mi już gardło zabrała. Jak chcecie jeszcze ode mnie to... Atakuj tego Węgra, będzie lepiej dla mnie. Dobra, panie państewku, nie wiem kto to. Zaraz zobaczymy kto to, bo cię podbiję na sekundę. Nic ci nie zrobię, ja tylko przejmę ten teren, żeby zakończyć ten odcinek. Nic ci nie zrobię, obiec. Albo weź po prostu, wiesz co. Kim ty jesteś? Królestwo Nawary. Może ci nie będę podbijać. Weź ultimatum, jedna prowincja. Tak, zapisz. Bo taka ta armia cię zaatakuje. Myślałem, czy się nie zgodzi. No i tym momentem możemy zakończyć ten odcinek. Hiszpania podbita. Moim zdaniem, jakbym miał oceniać najcięższą wojnę, to z Anglią i z Katalonią. Ale też najbardziej wkurzający to był Tinsland. Mam nadzieję, że znów mnie nie zaatakują, bo kurde, naprawdę się tak zemszczę. Kurde, wyzbyłem wszystkich tutaj, którzy są. Nie będzie już nikt na mapie. No. To tym serdecznym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Nie, nie będę podbijać tego. Nie, nie, nie w tym odcinku. Musicie... Jak ktoś czasami zostawi raz komentarz, że mam zaatakować Węgry, zaatakuję. O, i przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Tylko przypominam. Nie proszę. Przypominam. Albo proszę. <laughs> Nie, dobra. Nara.